Cześć, tu Roxana.
I Adam.
Właśnie pakujemy się do Afryki. Pod koniec wakacji postanowiliśmy wyruszyć z Olsztyna do Maroka rowerami. Po drodze odwiedzimy Słowację, Węgry, następnie wzdłuż Dunaju Austrię oraz Niemcy. Później francuskimi miasteczkami i wioskami dotrzemy do morza, gdzie mijając góry zawitamy do słonecznej Hiszpanii. W Hiszpanii będziemy włóczyć się wzdłuż wybrzeża, a jak nam się znudzi, to wjedziemy w głąb kraju. Naszą podróż planujemy zakończyć w Casablance. Cała trasa wyniesie trochę ponad 5000 km i zajmie 5 miesięcy. Zapraszamy na serię filmów z naszej podróży poślubnej. Filmy będą pojawiać się mniej więcej raz w tygodniu.
Ciekawe, kto to zmontuje.
No ty.
Aha, no dobra. Nara.